Witam, witam mordeczki, filmik na wtorek, seria dzienna piłka nożna, zapraszam wszystkich do oglądanka. Wtorkowe bombeczki to Liga Mistrzów, Ajax na wyjeździe z Liverpoolem za sześć zero. Dość słaby ten Liverpool ostatnio, tak więc Ajax może jakąś tam niespodziankę wyłuskać. Wtorkowe kursy powyżej dwa zero, Marsylia wygrywa z Frankfurtem za dwa zero, Swansea Sheffield United dwójeczka dwa dwadzieścia. Z remisików mamy Barnsley Port Vale trzy trzydzieści, Saigon Hanoi trzy sześćdziesiąt i Jeju Sengu trzy czterdzieści pięć. Kuponik królewski na wtoreczek to Barcelona z podpórką, czyli nie po faworycie. Mamy Ajax z Liverpoolem, znaczy Liverpool z Ajaxem, że obie strzelą. No i Olympique Marsylia po całości do wyjęcia aż dwa siedemset pięćdziesiąt pięć z kuponiku królewskiego na wtorek. Liga Typera to mecz Liverpoolu z Ajaxem. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Tak wygląda aktualny ranking, a oczywiście aktualizacja w filmie statystycznym prawdopodobnie jutro. Ja zapraszam serdecznie do grupek V I P polskich. Mamy grupki z piłki nożnej, z futbolu amerykańskiego. Za nami już zmagania właśnie pierwsze w N F L-u. Dość ładnie się to przyjęło. Zapewne zadowoleni członkowie już po pierwszym Game Weeku. A jeśli macie ochotę dołączyć do którejś z grup, zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Dzisiaj na kanale będzie oczywiście jeszcze filmik na puchary europejskie. Puchary europejskie też z wielkim sukcesem. Zresztą ostatni tydzień naprawdę dość ładne rezultaty nam przyniósł, co zobaczycie w filmie statystycznym. Zapraszam również do wspierania kanału, tam dla wspierających tylko i wyłącznie filmy z upgrade'owanymi kuponami do różnych serii filmowych. A ja już dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.